Siema, w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcineczku mamy, jak wiecie, polską wieś, czyli no praktycznie nową serię na tym kanale, czyli trzeci odcinek właśnie z tej serii. Dzisiaj zajmiemy się najprawdopodobniej umieszczaniem tego oto rzepaku w binie, którego jeszcze nie mamy, czyli odcinek pod nazwą Budowa Binu. Budowa binu, budowa silosu, jak zwał, tak zwał, ale wbijcie na mojego Instagrama, bo tam jeżeli skomentujecie ostatnie zdjęcie i zostawicie lajka, będziecie brali udział w konkursie na zajebistą rzecz. No i oczywiście zapraszam do napisania hashtagu bin, a wam przypnie serduszko. No i zapraszam na wszystkie inne odcinki. Udostępnijcie ten film, bo lecimy oczywiście po pięćdziesiąt tysięcy widzów. No i co? No i zaczynajmy z odcinkiem.
Partnerem filmu jest football team kropka p l, darmowa gra przeglądarkowa w formie menedżera piłkarskiego. Codziennie czeka na ciebie dawka emocji w piłkarskich ligach internetowych. Dołącz do nas. Załóż swój klub, ulepszaj stadion, zbierz graczy, wciel się w swojego piłkarza, trenuj, zdobywaj lepsze przedmioty, otwierając paczki, ulepszając je, handluj nimi i zostań najlepszym. Rejestrując się z linku w opisie, dostajesz bonus w postaci dwustu punktów energii na start.
Dobra, już sobie odpaliłem naszą szesnastkę. Tą szesnastką będziemy sobie wyciągali te w sumie trzy maszynki, które tutaj stoją, bo ten teren będę chciał, mordo, zagospodarować właśnie w jakiś taki sposób, żeby jakoś to wyglądało. Ściągnąłem sobie fajny mod, który po prostu no podczepia to takie jakby, prawda? Był taki modzik już wcześniej do farminga oczywiście, tylko że ten mod do farminga poprzedni, no tak szczerze, raz współgrał z mapą, raz nie współgrał z mapą i to słabo wyglądało. Z tego co widzę, tutaj się nie da jechać. Czy tutaj są potrzebne jakieś e, kable, czy coś w tym stylu, żeby to dało się w ogóle z tym jechać, czy nie? Bo z tego co widzę, to ta szesnastka to ledwo co jedzie właśnie z tą maszyną. E, podnieść przedmiot, rzuć, wsiąść, no po prostu kół to się podczepia, ale widzę, że ta szesnastka ma problemy z tą beczką. Tą beczkę sobie wziąłem tak, że dało się po prostu, dało się. Jak ona jeszcze będzie pełna, to będzie całkowicie hit, e, żeby z tym w ogóle przejechać. Albo ta szesnastka jest jakaś do dupy po prostu. Dobra, podczepmy sobie tą machinerię. I teraz tak, czy ten wałek się zaczepia automatycznie? Tak, czyli po prostu wałek trzeba zaczepić w późniejszej. No i widzicie, z rozrzutnikiem już jedzie normalnie, czyli to po prostu jest wina tego, że był ten wałek niezaczepiony. Dobra, mamy to ogarnięte w to miejsce, jeszcze bierzemy sobie ten agregat i ten cały teren, dzisiaj najprawdopodobniej będzie wycinka tych drzew z tego miejsca, dzisiaj będziemy się zajmowali tym, żeby jakośkolwiek to wyglądało, a czy jakośkolwiek to będzie wyglądało, to już się przekonamy najprawdopodobniej pod koniec odcinka. I dzisiaj o osiemnastej chyba jeszcze będzie Minecraft na kanale. Spoko, dobra, czekaj. To trzeba ogarnąć ten mod w ogóle. Przypnij, aby podłączyć węże.
Fajnie, że nie mogę tego podnieść, tylko mogę rozłożyć. Na przykład opuść kultywator. Klikam sobie V, a tu jednak się rozkłada kultywator. Fajna sprawa, że nie da się tego podnieść, mordeczki, no nie? To, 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 to. Mody do Farminga dziewiętnaście polecam, no nie? Zajebista sprawa. Jest takie dno, że to jest hit, no nie? Z tymi modami co niektórymi, że to, to nawet, nawet podnoszenie nie działa. Dobra, bierzemy sobie tą łopatę i zaczynamy sobie całość dzisiaj odcinka, to co mieliśmy e, zaplanowane. Czekajcie, weźmy sobie P. Nie patrzcie na kwotę, bo tu się całkowicie coś zbugowało. Jest minus, e, jak widzicie, minus dwadzieścia dwa. Nie posiadasz wystarczająco du- dużo pieniędzy, żeby przekształcić ten teren. Zajebiście, dobra, widzimy się po cięciu. Dobra, naprawiłem sobie to tak leciutko, bo po prostu usunąłem, usunąłem tego minusa w plikach gry. Nie wiem, skąd się ten minus w ogóle wziął, ale mamy dwadzieścia dwa miliony, nie mamy już tego, tego tak jakby długu. Tylko mamy tą kasę po prostu. Dobra, weźmy sobie jeszcze F jeden. Aha, nie ma, nie wiem, czy jest F jeden odpalone, czy nie, w ogóle. <laughs> Piękna sprawa, dobra, jest. Bierzemy sobie C, czyli zmieniamy sobie tak jakby kształt tego wszystkiego. No i zaczynamy to równanie terenu. Bierzemy sobie teraz opcję spłaszcz, czyli dwie opcje i płaszczymy. Kurde, płaszczymy do, do tego poziomu płaszczymy, widzicie? Mniej więcej coś takiego. E, tam jak to dalej nam wyjdzie, to już tak naprawdę mam to gdzieś, e, aby tu nam dobrze powychodziło. Tak samo tutaj ten wyjazd teoretycznie no, gdzieś tam może się przydać w przyszłości, ale nie aktualnie tutaj dla nas. E, dobra, bierzemy sobie teraz dalej to. I te drzewa, które nam zostaną, no wiadomo, że to, to ulegną po prostu wyniszczeniu, bo nie będziemy tego trzymali. A chcemy troszeczkę więcej miejsca na gospodarstwie, bo jak sami pewnie zauważyliście, to gospodarstwo jest takie, jakby to powiedzieć, takie nie, nie, nie za duże, nie za małe, takie w sam, w sam raz, ale nie wiadomo na jakie maszyny, takie, takie, takie ło jest to gospodarstwo po prostu. Dobra, mamy to ogarnięte. No i cyk! Tylko tyle, że jeszcze mordo trzeba zrobić inną sprawę, a mianowicie wygładzenie tego. E, weźmiemy sobie teraz tak, podnieś, e, obniż, wygładź, e, teraz sobie weźmiemy zmień siłę, czyli, czyli, czyli left, control i Q. I E. Dobra, siła jest duża, także sobie wywalamy teraz o to, żeby to normalnie, elegancko wyglądało. I tak obstawiam, że na tą górkę będzie mega, mega ciężko wyjechać. No tutaj to wiadomo, że to się jakoś tam zniweluje i będzie to spoko wyglądało, ale pod tą górkę, jeżeli ktokolwiek wyjedzie, no to będzie normalnie jak w tych, tych, jak w tych hitach internetu, jestem hard, jestem hardcorem, jestem hardcorem, no nie? Urwiesz od, od internetu kabel, jestem hardcorem, kurwa to. Dobra, mamy to zrobione, tak?
No, gdzie, gdzieś tam może i, może i wypierdzieli gdzieś tam traktorem pod to. Chociaż obstawiam, że będzie to ciężkie zadanie. Bierzemy sobie teraz tak, bierzemy sobie sklepik na start i bierzemy sobie cyk, cyk, cyk. I bierzemy sobie piłę, mordo, pa, bierzemy sobie sprzętle, nie, one są po prostu w piłach. Bierzemy sobie to, tak, tak, okej. To się nie da za bardzo wypożyczyć, trzeba po prostu to kupić. Teren mamy wyrównany, te krzaki też jakieś tam są. Nie zwracajmy uwagi na to, ja sobie to jeszcze zrównam aż do tego poziomu zaraz. Tylko teraz sobie weźmy piłę i wytnijmy sobie te drzewa, które nam po prostu tutaj będą e, zawadzały, no nie? Mogę to wyciąć na takim poziomie, spoko, niech będzie to wycięte, e, nieważne. I z tych drzew obstawiam, że ja sam nic nie będę robił, tylko po prostu sobie gdzieś przeniosę e, w jakieś inne miejsce. Tak samo to sobie wytniemy, to drzewo gdzieś tam było troszeczkę e, pod ziemią, nie wiem jak to będzie szło w ogóle teraz wycinanie tego drzewa. Tak samo ten kawalunek. O, dobra, tu się udało wyciąć, ale powiem wam, że chyba od tamtej strony będziemy musieli wycinać tego pniaka, e, bo nie sądzę po prostu, że się uda inaczej. Tak samo tutaj jest krzywo. Zaraz pozabieramy te drzewa, to będziemy mieli większy podgląd na to, co robimy, bo bez podglądu na to, co robimy, będzie naprawdę ciężka akcja na zrobienie tego bina normalnie. Dobra, weźmy sobie to drzewko. I teraz tak, z racji tego, że tędy trzeba jakoś pod górę iść i to wyrzucić gdzieś tutaj w las, nie będziemy się z tym za bardzo pierdzielić, tak jak mówiłem, bo mi się nie chce po prostu sprzedać tego drewna, może i na polskim gospodarstwie gdzieś i by to było leciutko opłacalne, no ale ja tutaj za bardzo, wiecie, to jest seria o tako robiona po prostu e, no z przyjemności, a nie żeby się jakoś martwić o pieniądze, po prostu to co chcę, to sobie tutaj działam i nie będziemy się za bardzo w to bawić. Dobra, ta, takie krzaki tak średnio wyglądają, chociaż tutaj tak tego terenu za bardzo nie będę używał pewnie. Bierzemy sobie teraz to i lecimy sobie do, do sklepu po maszynę do wycinania właśnie takich pniaczków, plus jeszcze jedną ważną sprawę. E, dzisiaj będziemy sobie montowali, także dzisiaj w sumie dwie nowości e, na właśnie tym odcineczku, a mianowicie bin oraz jedna ważna sprawa, ale to się przekonacie za chwilkę. Dobra, nie, nie mogę tego wziąć, to faktycznie nie mogę tego wziąć. Dobra, niech sobie tam leży. I teraz tak, jak widzicie, tu jest troszeczkę terenu takiego, tu jest troszeczkę terenu takiego, e, bo oczywiście standardowo źle to zrobiłem i musimy to naprawić. Weźmiemy sobie teraz P, znajdź i bierzemy sobie teraz mordopa. O tak, o dwa na raz. No i w sumie tu, gdzie mamy ten las, to możemy się dalej bawić w jakieś tam zabawy z terenem. Tu, gdzie nie mamy tego lasu, to już ta lipa. Dobra. Szukamy sobie teraz właśnie możliwości. Tu są jakieś w ogóle, co to jest? Tu są jakieś, nie wiem, czy to jest od pniaka, czy to nie jest od pniaka. Ale teraz patrzcie, co ja będę robił. Do Zetora, tego, którego tutaj mam. Nie wiem, czy tam jest w ogóle pole takie Do edycji, nie wiem jak to jest zwane, ale tutaj bierzemy sobie tego Zetorka i lecimy sobie e, ogólnie o, na nasze, ten, do naszego sklepu z maszynami. E, Zetorek oczywiście siedem pięć czterdzieści i nim będziemy robili główną robotę. Zastanawiałem się troszeczkę nad zakupem większych przyczep. Dobra, przejedź sobie mordo, bo sprawa wygląda następująco. Kto oglądał live'a, ten wie, że jeżdżenie tymi przyczepami tak w to i z powrotem to jest bardzo czasochłonne na tej mapie. Ta mapa nie jest jakaś malutka, ta mapa jest fajnie, fajnie, bo jest duża naprawdę, bo wygląda to realnie. Ale dojechać z jednego końca mapy, gdzie mamy na przykład pole, na drugi koniec mapy, gdzie mamy gospodarstwo, jest to dosyć ciężkie. Nie wiem, może, może się wyrobię z tym wyprzedzaniem, a może pójdziemy na czołówkę, ale obstawiam, że się wyrobię z tym wyprzedzaniem. Dobra, już mamy za, za, za lusterkiem, praktycznie się w lusterko powinno patrzeć, ale my to robiliśmy e, całkowicie inaczej. No i do tego sklepu w sumie też nie mamy aż tak daleko, tak szczerze. Także będzie tu o taka króciutka dróżka. Także na spokojnie, na spokojnie ogarniamy sobie temacik. Jeżeli będę kupował kolejne pola po tych żniwach, bo najprawdopodobniej z tych żniw troszeczkę zrobimy, jeszcze to nie jest koniec żniw, jeszcze prasowanie i w ogóle te prace polowe, tego jest bardzo dużo, ale to się przekonacie już niedługo. Na razie rzepak ogarnięty i rzepak też chciałem sprzedać, ale czy to wyjdzie, czy nie wyjdzie w dzisiejszym odcinku? Odcinków mamy bardzo dużo tak naprawdę do robienia. Wchodzimy na etap dwóch odcinków dziennie, już od dłuższego czasu jest to ciągnięte, także miejmy nadzieję, że dociągniemy to przynajmniej tak gdzieś obstawiam do dziesiątego, czyli jeszcze trzy dni, gdzieś tak dwa odcinki dziennie najprawdopodobniej będą wlatywały, później będzie to jeden odcinek albo nawet i do piętnastego zrobimy, bo to fajnie wygląda, jak są dwa odcinki dziennie, tak szczerze. Dobra, lecimy se normalnie w Tomańkę w lewo, skręcamy, skręćmy, dobra i cyk, i cyk ogarnięte. I teraz tak, tu jest gdzieś powinno być takie pole do edycji, znaczy no na większości mapach to jest, a tutaj jak widzicie czegoś takiego nie ma. Tu jest sklep, dobra, jeżeli nie ma, jeżeli nie mamy czegoś takiego, weźmiemy sobie po prostu garaż i sprzedamy sobie tego ciągniczka i kupimy sobie go jeszcze raz, tylko z wersją z turem. No nie, nie da się, jak widzieliście sami, nie da się po prostu inaczej tego zrobić. <sighs> To jest ten Zetor, konfiguracja, oczywiście to było z tuzem. Chociaż na przykład tak nie będę nic podczepiał, to może być... Albo nie, weźmiemy sobie z tuzem po prostu konfiguracja siedem pięć. No bo to się jeszcze w koniach jest różnica, to nawet stukonny może być. My sobie bierzemy ten taki malutki, ustawienia kół oczywiście bierzemy sobie przednie koła, e, przednie szerokie, przednie szerokie, tak dokładnie, kupujemy sobie go i bierzemy, z racji tego, że mamy wersję z turem, będziemy mogli sobie zainwestować mordziaty w tura, tylko gdzie jest tur? <laughs> Tutaj są ładowacze czołowe i my powinniśmy znaleźć chyba od Zetora, jeżeli w ogóle jest coś takiego. Tu jest jakiś tur trzy B. Tu jest w ogóle jakiś super stol. Tu są jakieś też tury takie mniejsze.
Ursus Zetor pięć dwa jeden, Zetor siedem pięć dwadzieścia, e, czyli to jest to, tak. Obstawiam, że to jest to. E, jeżeli mamy do dyspozycji teraz coś takiego, to bierzemy sobie łyżki, tur trzy B, czekaj. To jest tur dwanaście, tur dwanaście, szukamy tura dwanaście. Tur szesnaście, tur trzy B, tur dwanaście B, e, sześćset pięćdziesiąt, no taki wyśrodkowany sobie i tak kupiliśmy. Także elegancko, no jakoś za dużo na to nie wchodzi, ale niech będzie. Aha. A, bo ja nie tu przyjechałem, bo to jest miejsce restartu w ogóle, mogliśmy to zedytować. Ja pierdzielę, ale się pogubiłem w tym wszystkim. Dobra, mordziaty, jak ja już wiem, co ja źle zrobiłem. Dobra, nie, zresztą, zresztą nieważne. Jak my teraz będziemy musieli i tak tyle jechać, dlatego ja sobie to zrestartuję po prostu, bo zanim tam dojedziemy, to już będzie koniec odcinka. No to, to tak średnio nam się opłaci. No i ten tur jest, jak widzicie, przystosowany właśnie do tej zabawki. Mogliśmy nawet jeszcze większy zainwestować tur, ale... Ale kto bogatemu zabroni. Dobra, bierzemy sobie to i bierzemy sobie to i bierzemy sobie mordopa. Bierzemy sobie to, klikamy. Aha, trzeba, trzeba wysiąść, żeby to się tak nie świeciło nam. I teraz tak. I cyk. E, resetuj. Mm, resetuj. I... I resetuj. Dobra, przechodzimy sobie teraz do tej maszynki. E, znowu musimy to podczepić. Wcześniej, wcześniej podczepiłem na darmo, no ale no to co zrobić, jak nic nie zrobić, jak się o tym wcześniej nie myślało. No ale tak to jest, jak to wiesz, jak się gra, no w sumie... Nie wiem, czy zauważyliście, ale błotniki mi zniknęły z tego ciągnika. Huh. Huh. Tak samo w ogóle nie, nie, nie działa ten tur. I wow, udało się w końcu to zrobić, żeby to działało. A wiecie, co się stało? Po prostu jak resetujecie ten jakże cudowny mod do Farminga dziewiętnastki, to on przestaje działać, ten tur. Taka jest logika tych, kurczę, osób, co robią te mody. No po prostu pozazdrościć, że ludzie tak mądrze to robią te mody. To jest po prostu hit, no nie wiem, ta gra mnie już tak denerwuje czasami, jak gram na modach, bo te mody są takie zwalone co niektóre, że się w głowie nie mieści. Jeszcze muszę jedną rzecz ogarnąć, żeby ogólnie te pniaki powycinać i będziemy mogli przychodzić do budowy. Jeszcze sobie to drzewo w ogóle przesunę dalej, ale to jest naprawdę, to jest naprawdę taki hit, że, że, że no mi jest ciężko w to uwierzyć, że coś takiego w ogóle się dzieje. Resetujesz sobie maszynę, po to jest to resetowanie w farmingu, żeby można było resetować, a nie po to, żeby, nie wiem, żeby coś później nie działało. Dobra, widzimy się znowu po cięciu, bo ja lecę sobie te pniaki wywalić i dopiero będziemy zaczynali cokolwiek dalej.
No i dobra, w końcu jestem po tych pracach. Nagrywam już trzydzieści trzy minuty ten odcinek. W ogóle to jest chyba jakiś rekord nagrywania odcinka przeze mnie. I patrzcie mordo, ile ja w ogóle zrobiłem. Zrobiłem prawie że całe nic. Coś tam jest poogarniane faktycznie, ale to jest nadal mało. Bin będzie oczywiście stał za obornikiem. Nie wiem, jak to jeszcze dokładnie ustawimy, zaraz się o wszystkim przekonamy. Tutaj mamy silosy. E, tutaj mam jeszcze więcej tego wszystkiego. Standardowo na tych mapkach, jak nie było jeszcze czegoś takiego jak właśnie ten silos, stawiałem to, ale to jest troszeczkę inna seria, dlatego sobie postawimy mały silos zbożowy. Tak dokładnie sto tysięcy litrów. Nie zajmuje on jakoś, tak szczerze, nie wiadomo, no to za dużo miejsca tak naprawdę nie zajmuje, prawda? Ja bym chciał go e, paradoksalnie ustawić tutaj, no nie? Tylko że z tego co widzę, to jest ciężka sprawa. Nie wiem, co on tutaj wyłapuje, ten silos w ogóle. E, że niby tam jest górka albo coś w tym stylu, tak to chyba łapie i odbiera ten silos. E, dlatego będziemy musieli sobie włączyć chudy i z tymi chudami najprawdopodobniej go ustawić, bo bez chudów raczej będzie ciężka sprawa. Weźmy sobie go teraz tak i ustawmy sobie go, zmień wysokość na Q. Dobra, no i teraz można się już bawić. Można się bawić dowolnie. Hmm, tylko jeżeli tam ja będę sobie dojeżdżał przyczepami, to jak ja to będę ładował, żeby mi to było najwygodniej? Najwygodniej to by mi było, żeby on sobie stał tak, bo ja sobie będę wtedy tak podjeżdżał od tej perspektywy i tak to będzie chyba gituwa, no nie? Fuck, nie tak. Ja osobiście uważam, że to jest dobra sprawa, że tak go postawiłem. E, teraz możemy sobie nawet, jakbyśmy chcieli, drugi gdzieś tutaj postawić, ale raczej te biny będziemy po prostu sobie zwiększali stopniowo. E, sto tysięcy na taką gospodarkę, jak mamy na razie, nam wystarczy. Jeżeli będzie potrzeba, postawimy sobie tutaj drugi i będziemy wtedy coś więcej działali. Na pewno tutaj można teraz zmienić sobie teksturę tego wszystkiego, no bo ta tekstura, powiem wam, że wygląda, <laughs> no, nie oszukujmy się, ale tak sobie. E, dlatego sobie weźmiemy to i weźmiemy sobie to i weźmiemy sobie zmień tryb przekształcania i weźmiemy sobie... Nie chcę też i wiecie, wszędzie dawać tej trawy takiej, e, jak na co niektórych mapach, że ona tej, tej rosnącej sobie, bo ona tak później średnio wygląda, ta trawa, jak ona już faktycznie urośnie, dlatego sobie dajemy właśnie coś w tym stylu. I teraz mniej więcej, no, no jakoś to wygląda, nie ma tutaj jakiejś nie wiadomo jakiej rewelacji, to nie ma co się oszukiwać, rewelacji nie ma, ale wygląda to, to, to stabilnie, <laughs> tak to nazwijmy, dobra. Teraz z racji tego, że mieliśmy już dosyć dużo zabawy z tym wszystkim, musimy sobie te maszynki poodstawiać. Dobra, bo znowu chciałem to podnieść, tylko że niestety, żeby to podnieść, to muszę to rozłożyć. Także lecimy sobie na takiej wysokości, jak jest teraz, żeby tego po prostu nie ruszać, no nie? No i teraz nam, powiem wam, że doszło nam kolejne miejsce, właśnie żeby ustawiać gdzieś maszynki. I to jest kolejny plus dla nas. A widzicie, nie mogę jechać z tą maszyną praktycznie do przodu. I to nie chodzi o moc, to chodzi o to, że, że właśnie się nie da podnieść do góry.
Dobra, o tak o. Dobra, niech sobie tutaj stoi i sobie lecimy. Poustawiamy sobie kolejne maszyny. To zboże do silosa też trzeba <laughs> będzie oczywiście tutaj poustawiać sobie, poustawiać, ponasypywać. Ale to jest jeszcze kwestia czasu, to wszystko jest do ogarnięcia. No i ogarniemy to pewnie już niedługo. Tak samo tutaj, ja bym proponował zbudować jakąś wiatkę jeszcze na maszyny, bo te maszyny stoją tak luzem. Ale też bardziej to jest kwestia przyszłościowa. Na razie sobie maszynki będę ustawiał tam luzem. To jakieś jeszcze krzaki pewnie dojdą, bo taka skarpa teraz nam wyszła, taka, nie wiem, ładna, nieładna. Napiszcie w komentarzach, jak to w ogóle wygląda według was, bo no mi to w sumie różnicy jakiejś wielkiej nie robi. No i dobra, coś takiego. Jeszcze rozrzutnik tu postawimy, w sumie zaraz koło tej beczułki i mamy ogarnięte praktycznie większość gospodarstwa. Albo ta szesnastka nie ma siły, albo przez ten mod coś jest zbugowane. Może tu coś trzeba więcej poklikać, żeby w ogóle to jakośkolwiek te maszynki sobie działały i jechały, bo nie sądzę, że tu jest jakiś problem mega z tym, że ona nie ma takiej mocy, no, no bo to jednak jest szesnastka, no nie? szesnaście czternaście, taki ciągnik miał chyba około stu sześćdziesięciu koni nawet, także to, to sto sześćdziesiąt koni taki rozrzutnik, czy nawet na taką beczkę to chyba jest wystarczająco. Dobra, coś takiego, tak jak chciałem jest. E, odstawimy sobie szesnastkę tutaj bardziej, w tą stronę. Tędy raczej górką nie będę wyjeżdżał, raczej ona będzie już taka bezużyteczna troszeczkę dla nas. E, tutaj bardziej będę się starał gdzieś może jakoś tym bokiem wyjeżdżać, chociaż nie wiem, czy będzie aż taka bardzo potrzeba. A teraz sobie pojedziemy po prostu tą maszyną i sobie podjedziemy na tamtą stronę gospodarstwa już do bina i wyładujemy sobie wszystko z tego ciągnika, albo sobie pojedziemy w ogóle jeszcze inaczej. A teraz sprawdźmy w ogóle, jak ten bin działa, bo tą łyżkę nawet nie mam aż takiej małej, tylko że ja też jej obstawiam, że jak tą łyżkę sobie weźmiemy... A nie, nie idzie ciągnik do góry. Myślałem, że tył będzie leciał całkiem do góry, a tu jest git jak na razie. E, oczywiście pszenica, jęczmień najprawdopodobniej tu będzie trzymana w silosie. E, jakiś tam rzepak i w ogóle raczej do silosu tylko i wyłącznie na chwilę, dopiero jak będziemy sprzedawać to wszystko, to będzie dopiero to szło. No i dobra, tak to będzie wyglądało. Ogólnie będę sobie to woził e, za chwilę. W odcinku już oczywiście nie będę w stanie wam tego pokazać, bo no jest teraz aktualnie pewnie dwudziesta któraś minuta nagrania, coś takiego, także wysądzi-, wywalimy sobie jeszcze te przyczepy. Wyjdzie powyżej dwudziestu minut, spoko, nie wyjdzie dwudziestu minut, tak średniawka. Ale nie da się tego obliczyć, bo nie wiem, ile mogę nagrywać, nie wiem, jaki mam zapas, bo nie wiem tak dokładnie, ile mi zeszło z tym wszystkim, no nie? Nie wiem, czy to te węże nie powinny być też pozapinane, widzicie? Tak, właśnie, węże powinny być też pozapinane. E, przytrzymaj, aby odłączyć węże. Nie chcę ich odłączać, chciałem je podłączyć. Pytanie tylko teraz, czy wystartujemy pod tą górę.
Idzie z podobną prędkością, idzie naprawdę z podobną prędkością. Na szczęście rzepaki już mamy pokończone na tej serii. No i git. I sześćdziesiątka też ma chyba tam albo całą przyczepę, albo tam leciutko brakowało do całej. Zaraz zresztą to też ogarniemy, bo już jest w pół do dwunastej, także jeśli o pierwszej będę musiał nagrywać kolejny filmik, tak plus minus. Oj, z góry to o, elegancko się zjeżdża, ale weź tu pod górę wyjedź na przykład z takim obciążeniem. To już będzie bardziej cięższa sprawa, ale i tak mamy dużo więcej teraz miejsca na gospodarstwie. No i cyk, elegancko sobie sypiemy do naszego silosa. E, silos powinien się wyświetlać gdzieś mniej więcej tutaj. Rzepak jest po tysiąc dwieście, no, po tysiąc dwieście czterdzieści cztery nawet tutaj, także tu sobie będziemy sprzedawać, bo chyba to jest cena jakaś taka mniej więcej ogarnięta. Żeby nie walnąć w kultywator, mordopa, o tako, dobra. No i co? Tak naprawdę w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Ja wam pokazałem mniej więcej, jak wygląda budowa silosa i że nie jest to takie mega trudne, tylko przygotować sobie trzeba teren pod to. Tu albo będzie jakaś trawka, albo inaczej to będzie jeszcze wyglądało, to się przekonamy, jakie komentarze napiszecie pod tym odcinkiem, jak mamy to zrobić. Ja już w dzisiejszym odcinku się z wami żegnam i na razie.